Witam, nazywam się Patyk Artur. Wiek 33 lata, wzrost 178 cm, 125 kg wagi. Trenuję od 2003 roku, 5 razy w tygodniu, 2 razy na sprzęcie, 3 razy na siłowni.
A powiedz, od kiedy się zaczęła twoja przygoda ze strongmanem?
Od 2003 roku zacząłem trenować z Robertem Szczepańskim w Bydgoszczy.
I czy to od razu był strongman, czy trójbój siłowy?
Wcześniej trenowałem trochę trójboju siłowego.
A te aktualne twoje rekordy, takie typowo na siłowni, czyli wyciskanie.
Wyciskanie 255 kg, martwy ciąg 320, przysiad 310.
Słuchaj, jak oceniasz początek tego sezonu? Kilka występów już było. W jakiej formie jesteś?
No myślę, że dopiero się rozkręcam. Z zawodów na zawodów coraz wyżej kończę. Zobaczymy. Zapraszam wszystkich kibiców na festiwal Sprawności Siły i Urody, na którym odbędzie się Puchar Polski Strongman.
10 największych mocarzy. Zasada: nie ma miejsca na słabość. Cel: wyeliminować przeciwnika. Nowa formuła Strongman. Puchar Polski Eliminate Your Opponent Cup.